Hello, hello, będziemy grali teraz w Geometry Dash, ale gramy oczywiście teraz na tablecie, bo na komputerze nie gram, bo nie chce mi się. Naprawdę nie, bo na komputerze nie mam tej gry. Bardzo lubię tą Geometry Dash, dlatego teraz będzie odcinek z Geometry Dash. Ja to ostatnio osiągnę 50%? Ale no wiecie, no. Bo czasem się człowiek wkurzy i nic nie potrafi zrobić. Już jesteśmy po małej przerwie, no malutkiej. Na komputerze nie ma, bo to jest Mobizen, a tam nie jest Mobizen. I tamtego kluczyka nie biorę, bo to low detail. Low. Mała. Kiedy nie nagrywam, to mi nie zacina. Aha. Okej. <clears throat> Ostatnio to przed chwilą grałem. I miałem walkę z bossem, ale zginąłem. Jak noob. Możesz nic nie widzieć, bo ja nic nie widzę. Oprócz tych duchów. Ale to jest specjalnie ten poziom tak zrobiony. Odbiłem się, tutaj docierałem dalej. First Trades. Może tak zrobimy od początku. Kiedy się wkurzę, to idę na inny. Albo sobie wezmę moją ulubioną ikonkę, czyli Pikachu.
No fajnie. Nie zacinaj mi grób teraz, proszę. Tam mogłeś mi zacinać, ale tu nie. A to mnie zacinała. Będzie walka z bossem! Nie wiem, teraz nie To było łatwiejsze, z czego co pamiętam. Aha, no tak. Tutaj trzeba kluczyki tu zbierać, sobie teraz przypomniałem. Do kluczyków nie doszliśmy, ale przypomniałem sobie. Ale tym razem was nie zawiodę, widzowie. Nie, first race. Harder. No. Głupi nos. W sumie nie głupi, bo z niego bym nie oddychał, ale klikałem. Ha. Tu, te, te, ry, tu, te, te, ry, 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 tu, tu, tu. A. No okej, to wejdziemy sobie w to teraz. O nie, nie to, nie, nie, nie. Widzicie, jak to jest. <laughs> O, to już jest chyba łatwiejsze. Może łatwiejsze. No, rozumiem. To jest trochę dla mnie dziwne. To jest dziwne po prostu. Dla mnie. Tu wchodzę na swoje levele.
Nie tu, tylko tu miałem wejść. Nie moje, ale XL-ki może? Czy longi? Nie, longi. No w sumie, kiedy zginę, będę nubem. Nie, że będę nubem, tylko z czego co pamiętam, ten był fajny. Nie, ja w Sonara grałem. Kurczę, Erytreja muszę tu. Tutaj. I teraz nie Erytreja, tylko w Sonara miałem grać. Mówię wam, że jest fajny. Ja tutaj próbowałem zdobyć pieniążki, się udało mi jakoś. Nie chcę tu zginąć. Ale kiedy mi zacznie grać, to się wkurzę na nią. I pieniążek jeden. Nigdy za pierwszym razem mi się nie udał. Jakoś to dziwne. <laughs> Za dużo się dzieje. Sorry. <laughs>
Mogę?